Cudze chwalicie, swego nie znacie. To powiedzenie wciąż przypomina mi się, kiedy podróżuję po Polsce. Weźmy szydłowiecki piaskowiec. To polski materiał naturalny, który wybitni architekci wykorzystywali na przestrzeni dziejów, nie tylko w kraju. Albo ludowe instrumenty muzyczne, które zachwycają swoim wyglądem i oryginalnym brzmieniem, lub stare samochody i motocykle, które dowodzą, że polska myśl techniczna ma się dobrze nie od dziś. Gdzie można sprawdzić, czy mówię prawdę? W Szydłowcu i pobliskiej Hucie Żelaza w Chlewiskach. Zobaczmy. W XIII wieku Szydłowiec był własnością rycerskiego rodu Odrowążów. Za czasów dynastii Piastów i Jagiellonów był prężnym i znaczącym ośrodkiem w kraju. Wiązało się to przede wszystkim z dynamicznym rozwojem handlu i rzemiosła. Królewskie targi szydłowieckie były sławne w całej Polsce. Gospodarczą pozycję miasta dodatkowo wzmacniało wydobycie i obróbka rodzimego piaskowca. Jestem na wieży widokowej szydłowieckiego ratusza. Przepiękny rynek z kościołem to dowód dawnej świetności miasta. Jakie były początki miasta?
Szydłowiec wzmiankowany jest w źródłach już w XII i XIII wieku. Wiadomo, że w 1360 roku właścicielem Szydłowca, jak i okolicznych chlewisk był Dobiesław herbu Odrowąż. W 1401 roku mamy poświadczone źródło, w którym Jakub i Sławko nazywają się Szydłowieckimi. Są to pierwsi Szydłowieccy w historii.
A czy miasto wywodzi swoją nazwę właśnie od nich, od Szydłowieckich?
To Szydłowieccy wzięli swoje nazwisko od miasta. Prawdopodobnie pierwszym mieszkańcem, od którego miasto wzięło swoją nazwę, był rzemieślnik o przydomku Szydło.
A kiedy przypada największy rozkwit miasta?
Największy rozkwit miasta przypada na przełom XV i XVI wieku, kiedy do władzy dochodzi kanclerz Krzysztof Szydłowiecki wraz z Mikołajem Szydłowieckim. Krzysztof Szydłowiecki, kanclerz wielki koronny oraz kasztelan sandomierski i krakowski, był doskonałym mecenasem sztuki. Oprócz tego przyjaźnił się z Albrechtem Hohenzollernem oraz Erazmem z Rotterdamu, z którym korespondował. Po 1515 roku na pierwszy plan wychodzi Elżbieta Szydłowiecka, która po śmierci ojca w 1532 obejmuje dobra szydłowieckie. Wchodzi w związek małżeński z Radziwiłłem. Radziwiłłowie pochodzili z Nieświeża. Jest to linia nieświesko-ołycka.
zamieszkująca tereny na Litwie. I wtedy też Szydłowiec zyskuje najwięcej.
Znajdujemy się na Górze Trzech Krzyży. To wyjątkowe miejsce. Dlaczego?
Tak, jest to wyjątkowe miejsce w Szydłowcu, ponieważ jest to pozostałość po wyrobisku tutejszego kamieniołomu piaskowca. Poza tym miejscowa ludność ustawiła na górze trzy krzyże, aby odpędzić morowe powietrze, które dosyć często w XVII wieku nawiedzało miasto.
Zdaniem geologów piaskowiec ziemi szydłowieckiej ma wyjątkową jak na ten materiał grubość dochodzącą nawet do kilku metrów. Jego struktura doskonale nadaje się do rzeźbiarskiej obróbki. Pokłady kamienia leżą płytko, co ułatwia jego eksploatację. Był idealny do produkcji żaren, kamieni młyńskich lub wręcz do budowy całych budynków. Z niego wykonana jest elewacja Pałacu Kultury i Nauki. Piękną wizytówką Szydłowca jest ratusz. Należy on do jednego z najbardziej okazałych i najcenniejszych zabytków budownictwa mieszczańskiego w Polsce. Włoscy architekci bracia Kacper i Albrecht Fodyga zaprojektowali, a kamieniarz Jan Herbek wykonał kunsztowne dekoracje i detale architektoniczne, które można podziwiać do dziś. W którym roku powstał ten obiekt?
Pieniądze na budowę ratusza rozpoczęto zbierać w 1599 roku, jednak kamień węgielny położono dopiero w 1602. Ratusz budowano przez 27 lat, ukończono go w 1629 roku.
Jaki to jest styl?
To jest styl późnorenesansowy. Widzimy to w wielu elementach. Widzimy bardzo piękną attykę, która jest w trzech poziomach. Na pierwszym poziomie widoczne są obecnie okna, których jeszcze do XIX wieku nie było. Po prostu wcześniej ratusz musiał pełnić także funkcję obronną. Dlatego powyżej widzimy otwory strzelnicze.
Wiadomo, że w ratuszu była siedziba władz, było więzienie, ale również sąd.
Tak, sąd funkcjonował praktycznie od początku powstania ratusza, czyli około XVII wiek. Z tego też okresu pochodzi tutejszy pręgierz wykonany z miejscowego piaskowca przez szydłowieckich kamieniarzy.
Ale nie stoi tu ku przestrodze, tylko jest historyczną pamiątką.
Tak, jest historyczną pamiątką, jest też praktycznie jedynym okazem w tej części Małopolski tak starego pręgierza i można powiedzieć miejsca do wykonywania kar.
Ale nie jest jedynym, bo za nami znajduje się drugi pręgierz, tylko trochę inny.
Tak, za nami znajduje się drugi pręgierz, który nazywa się Zośka. Przy nim wykonywano kary tylko na kobietach.
Stąd ta nazwa?
Tak, prawdopodobnie została wykonana kara na kobiecie o imieniu Zośka.
Mamy tutaj do czynienia tak samo z księgami miejskimi, które przekazują informacje z czasów radziwiłłowskich, to jest przełom XVII-XVIII wieku.
W czasie insurekcji kościuszkowskiej, powstania listopadowego i styczniowego Szydłowiec poniósł znaczące straty. Podczas powstania listopadowego był miejscem walk oddziałów Mariana Langiewicza z wojskami rosyjskimi. Czasy powstania kościuszkowskiego na szydłowieckim rynku upamiętnia pomnik Tadeusza Kościuszki. W XV wieku Szydłowiec otrzymał prawa miejskie. Zbudowano tu wtedy, oczywiście z miejscowego piaskowca, kościół świętego Zygmunta Króla Burgundzkiego. Do dekoracji kościoła szydłowieccy zatrudnili prawdopodobnie Stanisława Samostrzelnika, sławnego miniaturzystę i iluminatora spod krakowskiego klasztoru cystersów w Mogile. Kiedy został wybudowany?
Kościół został wybudowany w latach 1493-1509. Później także dobudowano południową kruchtę w 1525 roku.
Czy od razu w momencie rozwoju miasta powstała ta świątynia?
Wcześniej świątynia była drewniana na miejscu obecnego kościoła, wybudowana w 1401 roku wraz z powołaniem tutejszej parafii. Kościół ten rozebrano i postawiono kościół z tutejszego piaskowca.
A w jakim on jest stylu?
Kościół jest w stylu późnego gotyku.
Czy ja dobrze widzę, to jest zegar słoneczny?
Tak, na miejscowej budowli znajdują się dwa zegary słoneczne, obydwa wyryte na skarpach świątyni w 1632 i w 1661 roku.
Czy ta świątynia posiada jeszcze jakieś wyjątkowe, charakterystyczne elementy?
Tak, świątynia posiada na swojej zewnętrznej elewacji unikatowe w skali Małopolski inskrypcje naścienne, w literaturze nazywane graffitami. Jest ich około 100, pochodzą głównie z XVI i XVII wieku i mają za zadanie wypominek za zmarłych pochowanych na przykościelnym cmentarzu.
Wnętrze kościoła świętego Zygmunta zachwyca polichromowanym sklepieniem. Są tu też inne ciekawostki architektoniczne, jak portale zakrystii, skarbczyka i kruchty oraz stare, kute w żelazie drzwi do zakrystii. W ścianie prezbiterium znajduje się płyta nagrobna Mikołaja Szydłowieckiego, wykonana najprawdopodobniej w warsztacie Bartolomeo Berecciego, twórcy kaplicy zygmuntowskiej na Wawelu. Zmarły przedstawiony jest w charakterystycznej na tamte czasy pozie sansowinowskiej, we śnie, wsparty na łokciu. We wnętrzu kościoła można zobaczyć nagrobek Marii z Gawdzickich, z którą ożenił się Mikołaj Radziwiłł. Ich nieszczęśliwa miłość zainspirowała Helenę Mniszkównę do napisania Trędowatej. Legenda głosi, że kto dotknie rzeźby, będzie miał szczęście w miłości.
Idąc z rynku w dół miasta, natkniemy się na zamek, dawną siedzibę Szydłowieckich i Radziwiłłów. Zbudowany na sztucznej wyspie budynek miał kiedyś zwodzony most. Jego obecny kształt zawdzięczamy Mikołajowi Krzysztofowi Radziwiłłowi Sierotce, który w XVI wieku dokonał tutaj gruntownej modernizacji. Znajdujemy się w saloniku urządzonym w stylu empire, urządzonym przez ostatnią właścicielkę zamku w Szydłowcu, przez...
Tak. Annę z Zamoyskich Sapieżynę, która nabyła zamek szydłowiecki na publicznej licytacji w 1802 roku i była jego właścicielką do 1828 roku, kiedy to odsprzedała zamek Królestwu, Skarbowi Królestwa Polskiego.
Do dziś we wnętrzach przetrwały różne ślady kolejnych przemian i stylów, w jakich ten zamek funkcjonował.
I ślady kolejnych właścicieli, bowiem w najstarszej części zamku zachowały się malowidła. Są to polichromie przypisywane Stanisławowi Samostrzelnikowi. Jest to fryz z herbami Mikołaja Szydłowieckiego ze strony macierzystej i ojczystej. Herb w takich obramieniach okrągłych. Są to herby Jastrzębiec i Sulima. Jastrzębiec ze strony babki ojczystej, natomiast Sulima ze strony babki macierzystej. W tej części został również zachowany strop kasetonowy, polichromowany, bardzo podobny do stropów wawelskich, ale trudno tu się dziwić, ponieważ, no, jak wiadomo, Szydłowieccy mieli bardzo duże związki z Wawelem. Zachował się również inny fryz w wyższej kondygnacji, przedstawiający uskrzydlone główki aniołków w otoczeniu elementów wici roślinnych i dekoracji architektonicznych.
Jak to na zamku bywa, pojawia się tu biała dama, która spaceruje nocą po korytarzach. Kamery monitoringu zarejestrowały jedną z takich nocnych przechadzek. Postać tę wiąże się z legendą o Elżbiecie Radziwiłłównie. Zakochał się w niej pewien szlachcic. Ojciec dziewczyny nie zgodził się na to, aby kochankowie się pobrali. Pewnej nocy Elżbieta próbowała wymknąć się z zamku podziemnym tunelem, który łączy go z kościołem. Niestety przeraziły ją mieszkające w tunelu nietoperze i ze strachu dziewczyna zmarła. Mrożące krew w żyłach historie o Białej Damie nie przeszkodziły zorganizować w zamku unikatowego na skalę światową Muzeum Ludowych Instrumentów Muzycznych. Można tu podziwiać przepiękne liry korbowe, mazanki, dłubcoki, basy, terkotki, trąbity, a także największą kolekcję harmonii i instrumentów dudowych.
Dziś w Szydłowieckim Zamku znajduje się Muzeum Ludowych Instrumentów Muzycznych. To imponująca kolekcja.
Szydłowieckie Muzeum jest muzeum unikatowym w skali kraju, bowiem w Polsce jest to jedyne muzeum ludowych instrumentów muzycznych. Są kolekcje instrumentów ludowych w wielu muzeach, jednak nasza jest największa.
No, rozumiem, że to, co tu widzimy, to nie wszystko.
To jest mniej więcej 1/8 kolekcji, którą zgromadziło Szydłowieckie Muzeum. Ekspozycja podzielona jest na dwie części. W pierwszej części znajdują się przykładowe składy kapel. Jest to 8 kapel z podstawowymi instrumentami, które grały w danych kapelach, natomiast w pozostałych salach instrumenty pokazane są ze względu na źródło dźwięku, czyli podzielone są na 4 grupy.
Jakie to grupy?
Sala, w której znajdujemy się w tej chwili, prezentuje dwie grupy instrumentów. Są to membranofony, czyli instrumenty z brzmiącą membraną, tak jak na przykład kocioł, burczy basy czy bębenki, oraz chordofony, czyli instrumenty strunowe.
Już same nazwy są niezwykłe, a kiedy jeszcze się patrzy na te instrumenty, no to podziw dla ludzkiej wyobraźni.
Wśród tych instrumentów znajdują się instrumenty stare, bowiem na przykład w jednej z gablot prezentowane są złupcoki, podhalański instrument, rodzaj gęślików na Podhalu określa się złupcoki gęślami, które datowane są na 1705 rok. Znajdują się również w tej sali maleńkie skrzypki, tak zwane mazanki. To jest instrument pochodzący z Wielkopolski, instrument dłubany i również tutaj mamy taki stary instrument pochodzący z XIX wieku. Takich XIX-wiecznych instrumentów na tej wystawie jest znacznie więcej.
Szydłowiec był miastem, w którym Żydzi stanowili większość mieszkańców. Znajduje się tutaj przepiękny cmentarz żydowski, jeden z największych zachowanych w Polsce. Powstał w drugiej połowie XVII wieku, kiedy powołano tu żydowską gminę wyznaniową. Wśród zachowanych do dziś ponad 3000 macew nie ma dwóch jednakowych nagrobków, a kunszt wykonania liternictwa i piktogramów to najlepsze świadectwo renomy szydłowieckich kamieniarzy.
Przed wojną blisko 80% mieszkańców Szydłowca to byli Żydzi. Dlaczego właśnie tutaj ta społeczność była taka liczna?
Były tu dobre warunki do tego, żeby mogli zamieszkać, żeby mogli w tym mieście żyć. Szydłowiec leży na szlaku. Kraków, Warszawa. Tędy przechodziły różne wojska, tędy przechodzili, tędy się toczyły wydarzenia. I kiedy doszło do potopu szwedzkiego, Szydłowiec został zniszczony, bo wcześniej było to bogate, dostatnie miasto, które się świetnie rozwijało. I żeby ratować, żeby to miasto z powrotem się narodziło, ówczesny jego właściciel Dominik Mikołaj Radziwiłł postanowił ściągnąć Żydów, stworzyć dogodne warunki do tego, żeby mogli tu zamieszkać, rozwinąć rzemiosło, rozwinąć handel. No i tak się stało. Oczywiście najpierw ich było niewielu. Stopniowo, stopniowo zaczęli napływać, zaczęli tutaj to miasto tworzyć. No wiadomo, Żydzi przede wszystkim byli handlarzami, byli rzemieślnikami, nie żyli na wsi. I z czasem, kiedy już doszliśmy do okresu międzywojennego, kiedy doszliśmy do 39 nawet roku, to ich było tu prawie 80%, 75-80%.
Każda macewa ma swoją symbolikę. Co ona oznacza?
Tak, rzeczywiście, wśród tych 3100 macew żadna się nie powtarza. One się różnią minimalnie, my nie dostrzegamy tego, ale dla hasyda, który tu się znajdzie, oczywiście te różnice istnieją. Co one oznaczają? Więc najstarsze macewy, najstarsze groby nie posiadają nazwisk. Są imiona ojca albo imiona. Żydzi nie przywiązywali wagi do nazwisk. To później, w czasie zaborów kazano im, nadawano im nazwiska, różne zresztą, czasem bardzo śmieszne. A oni nie przywiązywali do tych nazwisk wagi. Na macewach jest rozdzielona jakby symbolika kobiet i mężczyzn. Jeśli chodzi o kobiety, to przede wszystkim są świece. Świece dlatego, że kobieta zapalała świece w piątek na szabas. Te świece są w menorach, te świece są pojedyncze, złamane. No, złamana świeca, wiadomo, jest to symbol śmierci. Jeśli chodzi jeszcze o kobiety, to mamy na przykład ptaka, który trzyma w dziobie gałązkę.
Co to znaczy?
To znaczy, że umarła bardzo młoda, jeszcze niezamężna dziewczyna. Mamy ptaka, który karmi pisklęta. To jest odeszła kobieta, która była mężatką, zostawiła dzieci.
No, na grobach są na przykład skarbonki i ręka, która wrzuca pieniążek. Ktoś, kto był hojny, kto udzielał jałmużny, kto pomagał.
A męskie symbole?
No, męskie symbole to przede wszystkim są książki. Te książki są też w różnych konfiguracjach. To świadczy o tym, że ktoś był pobożny, że znał Torę, że był oczytany w tej Torze. Potem, że był kapłanem. I z kolei są jeszcze dzbanki albo miski z wodą. Czy dzbanek, gdzie z dzbanka leci woda na ręce. To są lewici, czyli pomocnicy kapłanów.
Winda poruszana za pomocą wody. Jedyny w Polsce zabytkowy piec hutniczy opalany węglem drzewnym. To cuda techniki, które zachwycają swoją praktycznością i jakością wykonania. Można je podziwiać w zabytkowej hucie żelaza w Chlewiskach koło Szydłowca. W którym roku w Chlewiskach powstała huta żelaza?
Rok rozpoczęcia budowy huty to jest rok 1890, a ukończono ją 3 lata później, w roku 1893.
Za nami wielki piec, ale to jest piec wyjątkowy. Dlaczego?
No cóż, technologię wytopu rudy żelaza za pomocą węgla drzewnego znano już wcześniej. Jednakże Francuskie Towarzystwo Metalurgiczne znało już technologię wytopu z wykorzystaniem gazów wielkopiecowych. Prawdopodobnie wiemy, że węgiel drzewny, spalając się, wydziela gazy. I te gazy nie uchodziły w atmosferę, tylko były w specjalnych piecach spalane i nagrzewały powietrze.
A dodajmy, że do wytopu żelaza potrzebna jest bardzo wysoka temperatura.
Oczywiście, a więc węgiel drzewny nadmuchiwany gorącym powietrzem dawał na surówkę 1600 stopni i wtedy żelazo miało ciekłą konsystencję i mogło swobodnie wypłynąć z tego właśnie z pieca.
Junak, WSK, Komar to nazwy, które na niejednej twarzy wywołują sentymentalny uśmiech. W zabytkowej hucie żelaza w Chlewiskach, która jest oddziałem Muzeum Techniki w Warszawie, na wystawie starych motocykli i samochodów można przypomnieć sobie syrenkę dziadka albo swój pierwszy motocykl z młodości. Kultowa syrenka czy motorower Komar. Te niezwykłe eksponaty można znaleźć na wystawie w Chlewiskach. Perełką kolekcji jest wyścigowy Polonez z silnikiem Ferrari, którego odpala się z zewnątrz z uwagi na potężny huk. Większość pojazdów to nieużywane egzemplarze historycznych już aut i motocykli.
Słynny piaskowiec, instrumenty ludowe i perełki polskiej motoryzacji. To wszystko na dawnym szlaku handlowym i skrzyżowaniu kultur w otoczeniu ciekawej architektury z bogatą historią. Szydłowiec i okolice zaskakują bardzo pozytywnie i właśnie to w podróżach lubię najbardziej. Bez wątpienia to miejsce, w którym można się zakochać.